Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać. Będą nas leczyć dobrze zarabiający lekarze i pielęgniarki. Dobrze zarabiający nauczyciele będą uczyć nasze dzieci, a dobrze zarabiający policjanci będą dbać o nasze bezpieczeństwo. Przy bezpiecznych drogach wyrosną nowoczesne stadiony i pływalnie. Czy to możliwe? Skoro udało się w Irlandii, dlaczego ma nie udać się w Polsce? Przecież Polacy to wielki i mądry naród. Polskę też stać na swój cud gospodarczy. Musimy tylko wygrać te wybory.
Dziś nikt już nie ma wątpliwości, ani w Polsce, ani w Europie, ani na świecie, że liberalny system wartości bankrutuje, że kończy się czas ultraliberalnych hochsztaplerów, którzy rządzili Polską przez ostatnie dwadzieścia lat. Oni jeszcze twierdzą, że mają recepty na kryzys, w który nas sami wpędzili, ale my im nie wierzymy.
Wróciłam z trzyletniej emigracji i chciałabym, aby młodzi ludzie nie musieli wyjeżdżać, aby mogli godnie żyć, pracować i zakładać rodziny w naszym kraju. Wielu Polaków za granicą czeka, aby móc wrócić. Kandyduję, aby im to ułatwić.